Czy Paragwaj to miejsce dla Ciebie? Szczera ocena po 23 latach. Paragwaj nie jest dla każdego. I właśnie dlatego coraz więcej świadomych ludzi wybiera to miejsce. Po 23 latach życia w Paragwaju mogę w końcu powiedzieć, kto tu odnajdzie wolność, a kto będzie rozczarowany. Jeśli myślisz o emigracji, inwestycjach albo ochronie kapitału, ten film może oszczędzić Ci lat błędów, które między innymi ja popełniłem. Tym samym witaj na kanale Paraguay Live. Mam na imię Zbyszek i od ponad 20 lat mieszkam właśnie tutaj w Paragwaju. Nie opowiem Ci dziś folderowej wersji. Opowiem Ci prawdę spokojnie, rzeczowo i bez emocji. Sam zadecydujesz, czy Paragwaj to miejsce dla Ciebie i dla Was. Dla kogo Paragwaj moim zdaniem nie jest? Zacznijmy uczciwie. Paragwaj, tak jak wspomniałem, nie jest dla każdego. 3 punkty mam. Pierwszy. Jeśli oczekujesz europejskiej infrastruktury, jeśli chcesz idealnych dróg, mało podatków płacąc, szybkiej administracji i wszystkiego na już, będziesz rozczarowany. Drugi punkt, który sobie zanotowałem, jeśli potrzebujesz systemu, który prowadzi za rękę. Tu trzeba brać odpowiedzialność za siebie. Państwo nie rozwiązuje problemów za obywatela. Uważam to za słuszne rozwiązanie. Trzeci punkt, jeśli boisz się inności. Inna mentalność, inne tempo, inne podejście do czasu i życia. To, tak jak mówię, Paragwaj nie jest dla ciebie. Dla kogo w każdym razie Paragwaj jest idealny? Również zapisałem sobie 3 punkty. Dla ludzi szukających wolności finansowej.
Niskie podatki, prosty system, brak fiskalnej paranoi. Drugi punkt dla inwestorów w realne aktywa. To znaczy ziemia, nieruchomości, projekty prywatne, a nie papierowe obietnice. I trzeci punkt dla osób myślących długoterminowo. Paragwaj to nie szybki zysk, to spokojne budowanie kapitału. Ja również na tym polegałem i przez te ponad 20 lat pobytu faktycznie do czegoś doszedłem i cenię Paragwaj. Życie codzienne, szczerze. Życie w Paragwaju jest dużo prostsze, moim zdaniem. I właśnie to jest jego największą zaletą. Więc nie róbmy z Paragwaju Niemiec czy też Polski. Jest tutaj więcej przestrzeni, mniej presji, realne relacje międzyludzkie. Zupełnie inaczej tutaj ludzie odnoszą się nawzajem. Przede wszystkim Paragwajczycy, moim zdaniem, bardzo uprzejmi, pomocni, jeżeli traktuje ich się naturalnie, na równi z równym, a nie patrząc z góry, bo my, Europejczycy, to wiemy wszystko lepiej. Nie tędy droga. Inwestycje i kapitał. Dlatego coraz więcej Europejczyków, Kanadyjczyków, również Amerykanów nie pyta już czy, tylko kiedy. Mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo zapytań właśnie o dokumentację, o rezydenturę, o pobyt stały w Paragwaju. To tak na marginesie. Ziemia w Paragwaju to dziś to, czym była ziemia w Europie, powiedzmy sobie 30, nawet 40 lat temu. Więc czas, aby podejmować decyzje. I decyzje muszą być szybkie i konkretne, a nie czekać, a sytuacja przede wszystkim w Unii, wiadomo z jakich względów się pogorszy. Jeśli chcesz zrozumieć Paragwaj bez marketingu i bez iluzji, to subskrybuj Paraguay Live. Wraz z żoną 23 lata doświadczenia w Paragwaju. A jeśli interesują Cię konkretne projekty ziemi, i osiedla prywatne, działki budowlane. Link znajdziesz w opisie, również do bezpośredniego kontaktu ze mną. A więc nie zapomnij subskrybować kanału, jeżeli tego nie zrobiłeś, lajki w górę, dziel się wideo i komentarze jak zwykle i zapytania pod spodem w komentarzach. Dziękuję za poświęcony czas i do następnego wideo.